Spaliśmy łącznie 3 godziny. Potem to samo co zawsze, pakowanie, segregacja najpotrzebniejszych rzeczy, pytania o to, co jeszcze można włożyć do plecaka, co na pewno z niego wyciągnąć. Będzie padać czy nie? Bierzemy namiot czy ryzykujemy spanie pod gołym niebem? Namiot zajmuje sporo miejsca, jest niewygodny przy częstym przemieszczaniu się. Może więc dużą pałatkę? Ta nie ma podłogi, za to chroni przed deszczem i niewiele waży. To jak? Decyzja. Jednak pałatka. Jeszcze tylko spakować menażkę dla dwóch, by oszczędzić miejsce w plecaku, kartusz z gazem i niewielki palnik. Rzeczy wyłącznie najpotrzebniejsze. Kilka koszulek, bielizna, ciepłe skarpety do spania, szare mydło, doskonałe do mycia i prania, peleryna przeciwdeszczowa, krótkie spodenki. Brać buty czy nie? Zajmują dodatkowe miejsce. Zaryzykuję. Powinna wystarczyć para sandałów. Dobre na deszcz i słoneczną pogodę. Po górach przecież chodzić nie będziemy. Bierzemy 4 paczki owocowych kaszek dla dzieci, trochę bakali, kilkanaście małych rozpuszczalnych kaw. Przeżyjemy. Mamy więc nadmiar, a wody przecież nie braknie. Zawsze można napełnić plastikową butelkę w toalecie, na stacji benzynowej lub zapukać do jakiegoś domu. Wody nikt nie odmówi. Jeszcze zestaw małego księdza. Nie możemy zapomnieć o stułach. Wszystko. Same najpotrzebniejsze rzeczy. Tylko dlaczego plecaki ważą po kilkanaście kilogramów? Przed świtem odprawiamy mszę świętą przy grobie świętego Jacka, czytania, podczas których łapczywie szukamy słowa, które mogłoby nas prowadzić podczas wyprawy. Cały Izrael szedł po suchej ziemi. Czytamy w księdze Jozuego. Mamy obietnicę, nie będzie lało. Dzielimy się na kazaniu, to budujące, gdyż w Polsce deszcze od kilku tygodni. <clears throat> Uwielbiam deszcz, ale pod warunkiem, że przebywam w klasztorze. Po 6 rano nasz wspólny przyjaciel Szymon, od niedawna mieszkający w Krakowie, zawoził nas na Zakopiankę. Wstał specjalnie, skoro świt, na grubo przed porannymi modlitwami. W dominikańskim klasztorze taką postawę nazywamy heroiczną. Skoro twierdzicie, że macie szczęście do dobrych ludzi, trudno, niech już będę pierwszym z nich, stwierdza Szymon zaspanym głosem. Po co ci to? Nachodziły mnie myśli jeszcze przed wyjazdem. Czy nie prowokujesz losu, czy nie wystawiasz Pana Boga na próbę? Nie lepiej znaleźć sobie bezpieczne miejsce, gdzie łóżka są wygodne, a posiłki wydawane kilka razy dziennie?
Nie jestem okazem zdrowia, jednak nie znoszę narzekać. Bywają poranki, gdy chory kręgosłup daje mi się we znaki i trzeba czasu, by wstać. Można się przyzwyczaić. Kilka podciągnięć na drążku, odpowiednich ćwiczeń i bólu da się zapomnieć. Tabletek nie używam, bo do chemii mam dystans. Nie ma co się nad sobą żalać, taka postawa jest dopiero chora, ale na nią pigułek nie ma. Jak będziesz wciąż narzekał, koncentrował się wyłącznie na sobie, to nikomu nie pomożesz. Tu czeka nas inne spanie, nieprzewidywalne, do tego zupełnie nieznane nam rejony. W ostateczności na Węgrzech czy Słowacji znajdziemy jakieś klasztory, ale dalej już nic. Nawet katolicy są w mniejszości. Jadę pełen obaw, choć o tym nie mówię. Przed wyjazdem uzyskaliśmy błogosławieństwo naszych przeorów, więc przecież powinienem być spokojny. A co, jeśli się nie uda? Ktoś perfidnie szepcze do ucha. Więc gdzie ty w końcu jedziesz? Zapytał na kilka minut przed moim wyjazdem Karol, przeor klasztoru, w którym mieszkam. Do Turcji, Albanii, Mołdawii, czy może Meksyku? Do Macedonii, a reszta się okaże. Proszę o błogosławieństwo, odpowiadam. Wy to z tym Hanaką macie pomysł, usłyszałem. Ale zaraz padło błogosławieństwo i pokrzepiające słowo. Uważajcie na siebie, westchnę za wami. Podróż autostopem nie jest dla mnie pionierskim doświadczeniem. Polskę mam objechaną, bywało, że trzeba było jechać nawet nocą. Europa to jednak teren zupełnie nowy. Czuję dreszcz adrenaliny, ale też niepewność i lęk. To jednak obce kraje. Ostatnie przychodzące SMS-y, naciskam przycisk off. Dobre rzeczy dzieją się wtedy, gdy wyłączysz telefon. Przypomina się slogan pewnej telefonii komórkowej. Kładziemy plecaki na chodniku, żegnamy się serdecznie z Szymonem i zaczynamy machać. Powoli ogarnia mnie to cudowne uczucie wolności. Żadnych klasztornych spraw, tylko my, Pan Bóg i ludzie. Czekamy. Po kilku minutach zatrzymuje się pierwszy samochód. Ciemne BMW. Szybko się okazuje, że kierowca jest wujkiem Zuzi, podopiecznej Macieja z krakowskiego duszpasterstwa Przystań. Miałem jechać dziś innym samochodem, trzyosobowym roadsterem, ale w ostatniej chwili zdecydowałem się na większy. Coś mnie tknęło. Zaczęło się nieźle. Pan nam sprzyja. Wygodnie rozkładam się na wygodnym skórzanym fotelu, delektując się jazdą.
Wciąż Polska, do granicy zaledwie 30 kilometrów. Dochodzi 9:00. Znajdujemy drewnianą wiatę należącą do nieczynnej jeszcze o tej porze restauracji. Pora na postój i śniadanie. Dwie bułki popijane mlekiem, rarytas. Później godzina czytań i ucznia. Zaczyna świecić słońce. Niebo jest przejrzyste. W tle widać Tatry. Wychodzimy na drogę. Nadjeżdża kolejny samochód, jednak kiedy okazuje się, że jedzie zaledwie 10 kilometrów, rezygnujemy. Pewnie Pan Bóg ma dla nas coś lepszego. Po kilkunastu minutach zatrzymuje się Ford. Młody chłopak z Polski po nocnej zmianie jedzie pod Bratysławę kupić psa, owczarka niemieckiego. Jego rodzina nic o tym nie wie, ma to być niespodzianka. Wspólnie przekraczamy pierwszą granicę, z okna samochodu podziwiamy góry. Zabawne. Niemiecki owczarek kupowany na Słowacji przez Polaka. Zamiłowanie do psów doskonale jednak rozumiemy. Zanim poczęło się to dziecię, pisał następca Dominika, święty Jordan z Saksonii, jego matka miała sen, że w swoim łonie nosi psa trzymającego zapaloną pochodnię, którą rozpala cały świat. Stąd Dominikanów nazywano później Dominicanos, czyli psami pańskimi, roznoszącymi po świecie ogień słowa prawdy. Niby mała rzecz, ale to dla nas kolejny znak otuchy na początku drogi.